Moi drodzy, czwarteczek. Miał być bieg ciągły. Był bieg, bieg ciągły, ale z trzema kilometrówkami. I mamy szesnaście i dziewięć. Generalnie jest mega gorąco. Myślę, że podchodzi w słońcu pod jakieś trzydzieści stopni. I pamiętajcie o nawodnieniu i prze, żeby mierzyć siły na zamiary i nie lecieć w trupa. No może to być ostatni trening. No nikt by tego nie chciał, dlatego ja kończę na szesnastu. Lekkie dotruchtanie i będzie około, myślę, jakieś dwadzieścia kilometrów. Tak więc trzymajcie się, dobrego czwartku i już wchodzimy w okres świąteczny. Tak więc na początku wesołych świąt i smacznego jajeczka. Jeszcze będzie long pewnie w niedzielę przed śniadaniem, ale zawczasu, żeby nie zapomnieć. Trzymajcie się.